Po wojnach napoleońskich na Kongresie Wiedeńskim w 1815 roku ustanowiono nowy ład w Europie. Podjęto decyzję o utworzeniu Królestwa Polskiego, które będzie połączone z Cesarstwem Rosyjskim konstytucją i po wsze czasy zostanie w posiadaniu Rosji. Brat cara Aleksandra I, wielki książę Konstanty, otrzymał naczelne dowództwo nad armią Królestwa Polskiego. Śmierć cara Aleksandra zabrała nadzieję na połączenie królestwa z ziemiami wschodnimi, to jest Litwą, Wołyniem i Podolem. Jak pisze wybitny polski historyk Jerzy Łojek, stało to się emocjonalną podstawą nocy listopadowej. Poza tym liberalna konstytucja nadana przez cara dla Królestwa Polskiego była łamana, co szczególnie obrzydliwe przez samych Polaków, będących na usługach Rosji. Taką postacią był generał Józef Zajączek, który jako namiestnik carski nadgorliwie wprowadzał cenzurę druków. Konspiracją od dłuższego czasu zajmowało się wolnomularstwo narodowe z Walerianem Łukasińskim, który do historii przeszedł jako więzień stanu, bo przesiedział aż 37 lat w twierdzy Szlisselburga. Kolejne organizacje to Towarzystwo Patriotyczne oraz Tajne Stowarzyszenie w Szkole Podchorążych Piechoty pod wodzą Piotra Wysockiego. W połowie listopada 1830 roku rozeszła się wiadomość o mobilizacji armii polskiej w celu zbrojnej interwencji we Francji i Belgii, aby przywrócić porządek wiedeński. Obawiano się też aresztowań spiskowców w Warszawie. Sprzysiężenie wyznacza początek walki na 29 listopada. Ta noc listopadowa zaczyna się od pożaru browaru na Solcu, niefortunnie ugaszonego, i próby aresztowania wielkiego księcia Konstantego, który zdąży zbiec. Mimo to lud Warszawy przejmuje miasto. Bardzo szybko cała władza nad powstaniem przechodzi w ręce jego przeciwników: Adama Jerzego Czartoryskiego, Juliana Ursyna Niemcewicza i generała Józefa Chłopickiego. Ten ostatni hamował powstanie, a wręcz mu szkodził. Nie przeniósł wojny na wschód, gdzie stacjonował możliwy do pozyskania dla sprawy polskiej korpus litewski. Wraz z wojskiem Królestwa Polskiego byłby znaczącą siłą, a lokalny bunt mógł przyjąć zupełnie inny wymiar. Powstańcom przyjdzie się zmierzyć z korpusem karnym feldmarszałka Iwana Dybicza, który z początkiem 1831 roku przekracza granice królestwa. Mimo niechęci do walki Chłopickiego i braku umiejętności dowódczych Jana Skrzyneckiego, Polacy odnoszą sukcesy pod Wawrem, Dębem Wielkim i Iganiami. Wielkie zasługi militarne dla powstania położył zwolennik zdecydowanych działań zaczepnych i świetny strateg generał Ignacy Prądzyński.
Do historii przejdzie nierozstrzygnięta bitwa pod Olszynką Grochowską i przegrana przez Skrzyneckiego bitwa pod Ostrołęką. Po śmierci Dybicza dowodzenie nad Rosjanami przejmuje Iwan Paskiewicz, który po przeprawieniu się na lewy brzeg Wisły w okolicach Płocka uderza na stolicę od zachodu i ostatecznie pacyfikuje powstanie. Szacunek pokoleń zyskuje bohaterska obrona reduty na Woli przez generała Józefa Sowińskiego. 8 września 1831 roku zakończyło się powstanie, które miało realną szansę powodzenia, co nie tylko odzwierciedlają opinie historyków polskich, ale także rosyjskich. Faktem jest, że ci, którzy przejęli władzę nad powstaniem, doprowadzili do jego klęski, bo silniejsza była w nich kalkulacja, cytując historyka, że pod obcym panowaniem będą mieli lepiej niż w suwerennej Polsce. Także na gnieźnieńskich cmentarzach możemy odnaleźć groby powstańców listopadowych, między innymi Augustyna Ludwika Brzeżańskiego, Jana Nepomucena Budzyńskiego, Ignacego Chotomskiego i Wincentego Kostenckiego. Dla Gnieźnieńskiego Komitetu Pamięci Robert Gaweł.